Dzień dobry YouTube. Tego typu konstrukcje wykonywane już w istniejących obiektach, najczęściej, najczęściej, najczęściej pojawiające się wymagania to jest izolacyjność akustyczna. W dokumentacjach technicznych są podane parametry, jeżeli chodzi o izolacyjność akustyczną przeróżnych konstrukcji, więc można sobie do, pod, pod wymagania dobrać odpowiednią konstrukcję. Niemniej jej zainstalowanie jest niezmiernie istotne, ponieważ samo pojawienie się takiej ścianki, tak jak tutaj, czyli teoretycznie zamontowana wyłącznie do konstrukcji bądź poszycia sufitu podwieszanego, zamontowana do stropu, do podłogi, do posadzki, która jest wylana na stropie, czyli takie stare budownictwo, bądź zainstalowana do posadzki pływającej, ta ścianka nie wpłynie znacząco na poprawę izolacyjności akustycznej, to powinienem powiedzieć konstrukcja, nie ścianka, izolacyjności akustycznej pomiędzy dwie, tymi dwoma, dwoma przyszłymi pomieszczeniami. E, tutaj jakiekolwiek cuda w postaci podkładania czegokolwiek pomiędzy płytę a profil, jakichś pianek, jakichś izolacji, podkładek, które mają izolować akustycznie, e, nic nie poprawi, pogorszy jedynie sztywność, nośność takiej ścianki pod wpływem naturalnych obciążeń, które generowane są tutaj, będą w takim pomieszczeniu, może dojść do pojawienia się w najlepszym przypadku, tylko, do, tylko pojawią się pęknięcia, ale w najgorszym może dojść do po prostu zawalenia się, odpadnięcia tych płyt. Podobnie będzie w sytuacji, kiedy zaczniesz kombinować i myślisz, że jak zwiększysz rozstawy pomiędzy wkrętami, to, zmniej, to zwiększysz izolacyjność akustyczną, bo dźwięki się przedostają przez wkręty. Nie. Dźwięki, które się przedostają, to jest powierzchnia samej ściany, szerokość, powierzchnia, sumaryczna powierzchnia tutaj przylega, przylega, płyt, które przylegają do powierzchni słupków, grubość, te, grubość, te, grubość samej, samego profila w sensie e, ścianki e, te, te rzeczy. To czy jest wełna, czy jej nie ma, to ma wpływ. Niemniej są istotne rzeczy, które mówię, żeby uzyskać stuprocentową, bo ścianki działowe w, w suchej zabudowie niekiedy wielokrotnie przewyższają swoimi parametrami izolacyjnymi inne konstrukcje masywne, murowane. Więc, ale żeby to osiągnąć, to musi być w sposób prawidłowy zainstalowane, wykonane. Jeśli masz już taką sytuację, że musisz ściankę wykonać do e, istniejącej już podłogi, do ścian, do istniejącego już stropu, jak łączyć to z sufitami podwieszanymi w przypadku sufitów, to już na przykładzie poddasza pokazałem jedną z możliwości. Natomiast jak chcesz znać dokładnie szczegóły, to odsyłam do dokumentacji technicznej. Ja tu nie będę nowych jakichś tam seriali nagrywał na ten temat i tłumaczył czegoś, co już jest i, i co jest bardziej już jakby w pewnym sensie Jest tak istotnym elementem, że abym to dokładnie wam tu w formie takiej wideo prezentacji pokazał, musiałbym wykonać dziesiątki różnych przykładów. Więc tam odsyłam do tej dokumentacji. To są szczegóły, szczegóły techniczne. Instalując ściankę już w takim, żeby wykorzystać te walory, ponieważ sama konstrukcja, jeśli zostanie w sposób prawidłowy wykonana, czy nieprawidłowy, to sama ścianka, w sensie jakby rozpatrywać fragment ściany, to izolacyjność akustyczna takiej ścianki się nie zmienia. To cały zespół, to w jaki sposób ściana została zainstalowana jest istotna. Więc pamiętaj, jeżeli będziesz instalował w mieszkaniu swoim, będziesz chciał jeden duży pokój przedzielić, zrobić jedną wielką sypialnię, zrobić z niej dwie sypialnie, taśma akustyczna pod profilami, taśma akustyczna na profilach przylegających do ścian, taśma akustyczna przylegająca do, e, rozdzielająca profile e, sufitowe, sufi, e, profil U W przysufitowy i tak w koło. Płyta, która będzie montowana na ściany, nie może w żaden sposób opierać się o podłogę. Musi być, pozostać szczelina mniej więcej około centymetra. E, ona zapobiegnie, już taśma akustyczna robi swoją robotę, więc żebyś nie zmostkował taśmy akustycznej, bo wtedy dźwięki będą się przedostawały przez płytę i przez ścianę będą przenikały, będą się intensyfikowały po drugiej stronie, bądź nawet tutaj w formie takiego powiedzmy echa, halo będą wracać. Więc to jest istotne. To również zapobiega przed kapilarnym podciąganiem wilgoci. W późniejszym czasie taką, taką podłogę możesz sobie wykonać wykończenie podłogi poprzez podniesienie podkładek izoakustycznych. Są rozwiązania zarówno w systemach suchej zabudowy, które poprawią parametry izolacyjności akustycznej podłogi, jak też są rozwiązania firm trzecich. Pozostałe elementy, te elementy łączenia wykonuje się tak jak, tak jak się wykonuje normalnie. Najważniejsza jest ta, ta podłoga, bo tu cały jakby ciężar w pewnym sensie tej ściany spoczywa i to jest ten, ten taki newralgiczny element. I to mam w zasadzie tyle tutaj do powiedzenia, nie będę nic więcej kombinował. Pamiętaj, aby za każdym razem ścianę wykonać w jak sposób jak najbardziej prawidłowy. Jeśli nie chcesz sięgać do, do, do dokumentacji, nie przejmujesz się tym, to pamiętaj o jednym. Łącząc taką ściankę z sufitem podwieszanym, z jego konstrukcją bądź jego poszyciem, bez, i to jest wszystko w dokumentacji, to obciążasz ten sufit ścianą. Ona niby stoi pionowo, niby nie ma wpływu na, niby nic nie robi, ona, można by powiedzieć, że ona podpiera. Sucha zabudowa nie jest elementem, nie, nie należy do części e, konstrukcyjnej budynków. E, tak postawiona ściana obciąża sufit i grozi zawaleniem tego sufitu. A w przypadku sufitów, które były wykonane wcześniej i mają parametry ognioodporności i szczelności ogniowej, to w momencie dostawienia takiej ścianki do nich te parametry tracą. To jest tyle. Także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.